Ponad 120 lat trwały zmagania i nieustanna modlitwa narodu polskiego o zmartwychwstanie ojczyzny. Ponieważ trąd niewoli był bardzo uciążliwy i bolesny, nasi przodkowie na podobieństwo bohaterów z dzisiejszej Ewangelii często w świątyniach wołali: Jezu, ulituj się nad nami. Wbrew zakazom zaborców śpiewali: Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Podejmowali też walkę zbrojną. Wybuchały kolejne powstania. Nasilał się terror, konfiskaty majątku i karne deportacje. Trwała walka z religią katolicką, językiem i kulturą polską. Ale naród się nie poddawał. Nieustannie trwała walka o zachowanie ducha polskości oraz moralne i duchowe odrodzenie narodu. Największy wkład w to dzieło wniosły silne Bogiem polskie rodziny. Matki uczyły pacierza swoje dzieci w ojczystym języku oraz kształtowały serca i charaktery tych, którzy mieli być przyszłością odrodzonej Rzeczypospolitej. Ojcowie opowiadali o chwale polskiego oręża i przekazywali narodowe tradycje. Sojusznikiem rodzin w kształtowaniu prawych sumień i wychowaniu patriotycznym był Kościół katolicki. Księża i zakonnicy nawoływali do pracy u podstaw, do pracy nad kształtowaniem serc i umysłów. Często mówili: najpierw wolność wewnętrzna, wolność od narodowych waśni, prywaty, grzechu lenistwa i pychy, a dopiero potem wolne państwo. Pośród wielu zadań, myśląc o przyszłości naszej ojczyzny, najważniejsza jest troska o rodziny i wychowanie młodego pokolenia. W rodzinie bowiem człowiek przychodzi na świat, rozwija swoje talenty, uczy się miłości Boga i ojczyzny. W domu rodzinnym dzieci i młodzież dojrzewają w odpowiedzialności za siebie i za innych. Nabywają zdolności do poświęcenia i ofiary na rzecz dobra wspólnego.